W celu zwiększenia jakości obsługi interesantów w zakresie spraw społecznych i mieszkaniowych nastąpiło połączenie wydziałów lokalowego i społecznego, poinformował Raciborski Ratusz. Głównym celem tych zmian jest zwiększenie jakości obsługi interesantów w sprawach społecznych i mieszkaniowych poprzez połączenie wydziałów lokalowego i społecznego.
Decyzją prezydenta takie działania zostały podjęte z tego względu, że obydwa wydziały prowadzą taką działalność dedykowaną pomocy mieszkańcom. Chodzi o to, żeby to usprawnić, skoordynować, żeby móc jeszcze lepiej świadczyć usługi dla naszych mieszkańców.
Wprowadzenie zmian będzie miało szczególne znaczenie dla osób, które znalazły się w trudnej sytuacji życiowej, borykają się z problemami mieszkaniowymi lub potrzebują wsparcia w sprawach społecznych. Połączenie wydziałów lokalowego i społecznego umożliwi pracownikom łączenie działań na rzecz mieszkańców w bardziej skoordynowany sposób, dodała Joanna Stanisz-Cebula.
Wszystkie zadania, które do tej pory te dwa wydziały realizowały, dalej będą realizować na tych samych zasadach, ale w skoordynowany, połączony sposób, który poprawi te świadczone usługi. Myślę, że mieszkańcy będą mogli załatwiać sprawy szybciej, łatwiej w jednym miejscu.
W chwili obecnej naczelnicy wydziałów otrzymali wypowiedzenia. Będą mogli oczywiście stanąć do konkursu, dodała pani Joanna z biura prezydenta miasta Racibórz.